Wiwat, wiwat, niech żyje nam, niech żyje, wiwat, wiwat, niech żyje nam. Długie lata, niechaj żyje, niechaj żyje nam, niech żyje. Długie lata, niechaj żyje, niechaj żyje nam, niech żyje nam, niech żyje, niech żyje, niechaj żyje. Wiwat, wiwat, niech żyje nam, niech żyją, wiwat, wiwat, niech żyją nam.
Brawo. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus jeszcze raz. Słuchajcie, mi się wydawało, nie? Jak zamieszkałem na Ukrainie, że tylko Ukraińcy umieją śpiewać. Okazuje się, że i Polacy też. <laughs> Bardzo ładnie, ale to jest chór, wiadomo. Nawet ja, który miałem ledwo trójkę ze śpiewania, potrafię to docenić. Błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem
i zamieszkało między nami.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża. Do serca Twego, Pani świata, my Twoje dzieci garniem się, gdy ogrom cierpień nas przygniata. O Matko nasza, zlituj się, pokoju ześlij dar, niech wzruszy Cię błagania żar. Królowo, królowo, Ty nasza. Płaszczem Twej łaski odziani, niepokalani,
Który się nakłada, nie? Syp, obsypuje się. I niestety, ale...
Dlaczego wszędzie sól w tym kościele?
Ale dlatego, że, żeby zniszczyć celowo. Bo tam, gdzie była sól, a szczególnie sól taka jak nawozy sztuczne, przemysłowa sól niszczyła zupełnie mury. Aż a do fundamentu. Na, jedynie tam, gdzie był kamień w fundamencie, tam ocalały. Kamień nie, nie ruszył, a sól. Ale wszystko inne, cement, nie, cegłę niszczyła sól. To była perfidnie, było zrobione specjalnie. Tu była naturalna sól, więc nie ma tego zapachu. Bo tam, gdzie była ta techniczna sól przemysłowa, no to się nie da wytrzymać w środku. No, ten zapach jednak...
Wiedzieli, że odejdą, wiedzieli, że odejdą z tych kościołów i dlatego tak je niszczyli.
Chyba nie, chyba nie... Tak.
Serca, słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.